Siema, ja jestem Wiku, ze mną jest pan Karol Nowolski.
Ja też. A elo, dzień dobry.
Dzisiaj robimy quizy piłkarskie, jest za, za kamerą jest pan Adi. To też będzie rozwiązywał quizy.
Tak, siema. Tak.
Zostawcie łapeczkę w górę, SUBSKRYBCJĘ i dzwoneczek, a DMG to stara kurwa.
Tak. Pan Karol, pierwszy uczestnik mojego konkursu.
Tak, piszemy imię i nazwisko, chuj ci w dupę.
Oryginalny.
Coś nie pisze.
Nie pisze?
Stop, przerwa.
Dobra, prze... Trzeba było zmienić długopis, teraz mamy lepszy.
Przerwa techniczna.
Dokładnie. Jak możemy zauważyć, pięknie się podpisuje. Chuj ci w dupę, piękny.
Jest podpis. Pierwsze pytanie.
Piękny podpis.
Która drużyna nie wyszła z grupy Mistrzostw Świata 2018? Hmm. A już wiem, która. Będzie odpowiedź D. Egipt. Mam kół, kółkiem czy X-em?
Yy, X-em.
X-em, okej. Yy, To jest dwa, dobra. W jakiej innej reprezentacji mógł grać Leo Messi? A. Brazylia. B. Katalonia. C. Hiszpania. D. Francja. Będzie odpowiedź A albo B. Wahamy się. Waham się.
Możesz się zastanowić. Masz czas, nie martw się.
Będzie to pewnie albo Katalonia, albo Brazylia. Bo na pewno nie Hiszpania, nie Francja.
Zastanów się dobrze.
Zaznaczymy reprezentację, czyli Brazylia. Bo nie ma takiej reprezentacji jak Katalonia. O nie. Mm, Tak, pomyliłem się czym zaznaczyć. Trzecie pytanie.
Okej.
W jakim meczu Pol Polski ma, Polski ma na Mistrzostwa Świata 2018 doszło do najbardziej kuriozalnego trafienia?
Tak, polski. Kuriozalnego. Wiesz co to znaczy?
Nie.
Yy, najbardziej takiego śmiesznego, że wpadki takiej.
A.
Błędu, wiesz o co chodzi.
Nie. Y, Trafienia. A. Polska, Kamerun. B. Polska, Kolumbia. No to Polska, Kolumbia. Nie było takiego meczu jak Polska na Mistrzostwa Świata z Ko- Kamerunem.
O Jezu. Jaki gad.
Y, Zwiało.
No. Tam nasz długopis słaby. Dobra, teraz kolejne pytanie.
Czwarte. Do jakiego etapu Polska doszła na Euro 2016?
Czwarte.
A. Do 1,16. B. Do 1,12. Dobrze przeczytałem?
Tak, jedna dwunasta, jedna szesnasta, jedna ósma, jedna czwarta.
C do 1,8 i D do 1,4.
Tak.
Będzie odpowiedź C do 1,8.
Jezu, tamten pierdzi. Ech.
5. Piąte pytanie. Na Euro 2016 w słynnym meczu zawodnik kontuzjowany z ławki Motywował swoich... To, swoich, kto to był?
Swoich, po prostu.
R, A, już wiem kto. Ronaldo, A, Ronaldo, B, Griezmann, C, Krycha i D.
Nie musisz czytać.
Ramos.
Ja tu wszystko zaprezentowałem.
Oczywiście Ronaldo. Szóste pytanie. W FIFA 19 był tryb World Cup, który zawodnik nie był ikoną w tym trybie? A. Ronaldo, B.
To chyba dla ciebie łatwe.
Ronaldinho, C. Rivaldo i D. Gullit. O kurde. Ale który?
A, jednak nie.
Ronaldo to jest ten łysy?
Ten łysy, tak.
No to już wiem kto. Czekaj kurwa, zgubiłem się. Gdzie to jest to? To pytanie. Będzie to. Siódme. Podaj najbardziej podaj najbardziej szokujący moment na Mistrzostwach Świata. A. Odpadnięcie Polski, B. Odpadnięcie Niemiec. A ja mam tu... A dobra, według mnie okej. Ósme pytanie. Który z trenerów włada
Wkłada rękę.
wkłada rękę w majty i dłubie w nosie.
Dłubie w nosie.
<laughs> Na małkę. Zinedine Zidane. No ten trzeci chyba. Pewnie Niemiec od Niemców się uczył. Teraz które? Dziewiąte pytanie już, o kurwa.
O, nie wiesz?
To zajął trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata 2018. B. Rosja? Ale A. Rosja. B. Hiszpania, C. Anglia, D. Belgia. Już wiem, kto to zajął trzecie miejsce. Ych, Tak, kurwa. <laughs> Jednak nie wiem. Rosja na pewno nie. Bo w Rosji. Anglia odpadła też bardzo szybko. Czyli teraz Belgia na pewno odpadła.
Aż mi się ręka trzęsie.
Aż Belgia. Kto strzelił gola Polsce z przewrotki na Mistrzostwa Świata 2018?
A tutaj ci mówię, że mam pomyłkę na Euro 2016.
A na Euro?
Bo ja się pomyliłem.
Już wiem kto, tylko jeszcze chcę... jak- mówię, Poprawka w jednym pytaniu, tylko muszę go znaleźć.
Poprawka? No to możesz zrobić. W pierwszym pytaniu, czy w innym?
Nie, ja muszę sprawdzić, co ja jeszcze sobie sprawdzimy teraz.
A, sprawdzasz odpowiedzi.
Tak. Brazylia to dobrze. Tu. Ta. Ta, to wiem. Tu nie byłem pewny, ale nie będzie. O, tu chciałem zmienić na odpadnięcie Polski. No, dziękuję. Skończone.
Dziękuję. Brawo, pan. Pan Wiku.
Zaczynamy. Test Adiego.
Najpierw się pan niech podpisze. Jebnij tam podpis.
Kurwa, ostrość. O, okej, jest. Wiku i ptaszek.
Pierwsze pytanie to, która drużyna nie wyszła z grupy na MS 2018?
Tak.
A. Rosja, B. Belgia, C. Anglia, D. Egipt. Moim zdaniem to jest D. Lecimy do drugiego pytania.
Dobra.
W jakiej innej reprezentacji mógł z- zagrać Leo Messi? A. Brazylia, B.
Katalonia.
Katalonia, C. Hiszpania, D. Francja. Moim zdaniem to jest Hiszpania, nie wiem czemu, a tak mi się wydaje. Trzecie, w, ja- w, je- w jednym meczu Polski, w jakim meczu Polski MS 2018 doszło do najbardziej wpadkowego tra- trafienia?
W jakim? Najbardziej wpadkowego trafienia.
A. Polska Kamerun, B. Polska Kolumbia.
To nie.
To jest, tam to jest skreślone.
Czyli to albo to, tak?
Tak.
Tak, A albo B.
Polska Kolumbia. E, oglądałem ten mecz. Tak, tam weszła taka dziwna bramka, że to, bo tam weszła taka jedna dziwna bramka, pamiętam. I to taki szybki zawodnik strzelił, ale... E, Cztery, do jakiego etapu Polska doszła na Euro 2016?
Siema. Nic on nie zrobił. Tak.
16. E, A 1 16, B 1 12, C 1 8, D 1 czwarta. Na pewno nie 1 czwarta, to se, mogę już skre- mogę skreślić sobie?
Możesz.
E, to jest za mała. 1,12, bo myślę, że to też może być taka troszkę za duża. Więc piąte.
No nie przesuwaj tej kartki.
Na Euro 2016 w słynnym meczu zawodnik kontuzjowany z ławki motywował swoich...
Z ławki. Swoich.
Kto to był? A to tak nawet już nie wiem. No, mo- nawet wiem, tylko że nie muszę... No wiem po prostu to.
Do, dobra, zaznaczaj, nie pierdol.
Dobra, nie będę czytał. W FIFA e, był tryb World Cup. Który zawodnik był inną w tym trybie?
Ikoną w tym trybie.
Ikoną w tym trybie.
Ikoną w tym trybie. A. Ronaldo, B. Ronaldinho.
I który nie był.
Tak, nie był.
Nie był. A. Ronaldo, B.
B. Ronaldinho.
Ronaldinho, C. Rivaldo.
D. Gullit. Gullit, no.
No Gullit. Jedna, moim zdaniem najlepsza legenda FIFA.
No mogę się z tym zgodzić. Nie masz pojęcia, tak?
To skreślam. A się podarła kartka.
Nie wiem, tak strzelę sobie.
Dobra.
Siódme. Podaj, podaj najszybciej
Najbardziej szokujący moment na MŚ 2018.
A. Odpadnięcie.
Odpowiedź C się nie liczy. Odpowiedź C się nie liczy.
Czyli to jest tak jakby skreślone, tak?
No skreśl to.
A. Odpo- odpadnięcie Polski. B.
Odpadnięcie Niemiec. Co sądzisz?
A właśnie, bo już to ja znam odpowiedź, a wiecie czemu? Bo przypomniało mi się, jak byłem z moim kuzynem w sklepie i gadali, że Niemcy odpadli z Japonią, czy tam z Koreą, czy tam z kimś. A nie powinni. I- Więc yy, odpadnięcie Niemiec.
Aż mnie noga z tego swędzi.
8. Który z, z trenerów
Wkłada rękę w majty i dłubie w nosie.
wkłada... Co?
No, taki jest trener.
Adam Nawałka B. Zide Zidane C co to jest?
Joachim Löw.
To skreślam, bo to nasz Polaczek jest.
A jak?
Nieprawda.
E, myślę, że Zidane Zidane, ale nie jestem pewny.
Nie wiem, zgaduj.
Ale postawię, że...
Z- Zidane, tak?
Nie, no Zidane Zidane ja postawię. Bo tak, tak jak kiedyś widziałem jak było.
Dobra, dalej.
Trze- dziewiąte pytanie.
Cicho bądź! To zajął trzecie miejsce na 2018?
Mistrzostwa Świata. Trzecie miejsce kto zajął.
Trzecie. Na pewno nie Rosja. Na pewno nie Hiszpania. Belgia to będzie.
I ostatnie pytanie.
E, Kto strzelił gola Polsce?
W Polsce z przewrotki na Mistrzostwach Świata 2018. Tylko nie dopisałem.
Ma być na euro.
A na, a na euro, na euro, tak.
Tylko ładnie napisałem Mistrzostwa Świata.
16 czy 18?
16. Nie było 18 euro, tylko będzie
Shaqiri.
Dziękujemy panu za udział.
Dziękujemy.
Teraz podliczę punkty. Na drugim miejscu pan chuj ci w dupę z- zdobył 5 punktów. Ale to jest mało ważne. Ważniejsze jest to. Pierwsze miejsce 6 punktów Wiktor. E, to, to ja wam powiem, zostawcie łapkę, suba i dzwona. Elo. Wit- teraz za chwilę się pojawi odcinek z drugiego konkursu, który wymyślił ten pan. Do, do widzenia. Ten pan pierdnął.